Ale tu wszystko trzeszczy, jak się chodzi. To świadczy o tym, że nadal jest tu sucho w porównaniu z tym, jak byliśmy ostatnio w Górach Świętokrzyskich. Ale ja nie o tym. Dziś 21 czerwiec, czyli pierwszy dzień kalendarzowego lata. Przyjechaliśmy na wieś po pracy, ale nie z powodu pierwszego dnia lata. Przyjechaliśmy ze względu na Noc Kupały. Świętujemy dziś Noc Kupały. No świętujemy to za dużo powiedziane. Zawsze mnie troszkę tak... Zawsze mnie interesował trochę ten zwyczaj, jakim jest, jaki właściwie była kiedyś Noc Kupały. Noc Kupały świętowana przez dawne ludy pogańskie, Słowian. Była to najkrótsza noc w roku, czyli to przesilenie letnie, czyli świętowana właśnie 21 w nocy z 21 na 22 lub z 20 na 21 czerwca. Tak kiedyś generalnie wszystkie święta obchodzono, że właśnie gdy zima odpuszczała, to było święto takie wiosenne. Gdy ludzie się spostrzegli, że jest najdłuższa noc, najkrótsza noc w roku, to również było święto i tym właśnie była Noc Kupały. Co to było za święto? Było to święto miłości, płodności, ogólnie takiej witalności, powiązane głównie z wodą, ogniem, ziołami. O obrzędach jeszcze powiem później, ale no dziś już się tego nie świętuje. Jeszcze dodam, że Noc Kupały to nie jest to samo co Noc Świętojańska. Właściwie gdy chrześcijaństwo przybyło do Polski, to, że tak powiem, nie mogli jakby wyplenić tych świąt ludów pogańskich, dlatego jakby narzucano takie odpowiedniki chrześcijańskie i stąd powstała ta Noc Świętojańska, która jest świętowana chyba 24 czerwca, więc kilka dni później. Mega teraz kwar jest, nie wiem, czy jeszcze nie będzie padać, ale masakra, słońce wyszło, jest prawdziwy upał.
Ruszamy nad rzekę, póki jest słonecznie, gorąco i w miarę wcześnie. Kasia się boi kleszczy, bo ostatnio złapała. Ale w prawo chyba. Ale to wam mogę powiedzieć, że w tym lesie jest tyle czerwonych mrów, a czerwone mrówy, czy ogólnie chyba mrówy, to naturalny wróg kleszczy, więc jeżeli jest ich dużo, to kleszczy raczej nie ma w lesie. To taka porada ode mnie na ten wspaniały pierwszy dzień lata. Ale nie dla mnie, bo mnie kleszcze się nie łapią. Jednym z obrzędów podczas Nocy Kupały było robienie wianków przez kobiety i po zmroku puszczano te wianki na rzece z takich polnych kwiatów, z różnych kwiatów. Puszczano te wianki na rzece, często ze świeczką i musiały spłynąć w dół rzeki. Na dole wszystko się działo nocą, po zmroku. Na dole czekali mężczyźni i oni łapali te wianki. Kto złapał czyj jakby wianek, to tak jakby mieli dobierać się w pary, w cudzysłowiu. Jeżeli wianek zaczepił się gdzieś o brzeg i nie spłynął, to znaczy, że zostanie dziewczyna starą panną. Jeżeli wianek zatonął, to znaczy, że niedługo umrze. Takie to były zwyczaje, to taki pierwszy zwyczaj. I ja wam powiem ze swojej strony, że chyba jedno z pierwszych wspomnień, jakie posiadam z dzieciństwa, jest właśnie związane z wiankami. Miałem około 95 roku życia, miałem 5 lat. Wokoło bloku było mnóstwo łąk i zbieraliśmy, z kimś zbierałem kwiaty często i zanosiliśmy jednej dziewczynie z mojej klatki i ona nam plotła z tych kwiatów wianki. Drugi obrzęd znany z Nocy Kupały to kąpiel w rzece czy jakimś zbiorniku wodnym. Tak, to w Noc Kupały odbywały się pierwsze kąpiele i to właśnie wierzono, że dopiero od tego momentu złe duchy jakby zostaną odpędzone i będzie można już się bezpiecznie kąpać całe lato. No i akurat ten obrzęd chcę spełnić i pierwsza moja kąpiel właśnie dziś w Noc Kupały się tu chyba odbędzie. Znaczy kąpiel, zanurzenie się. Woda lodowata. No Kaśka, miałaś cała wchodzić, dopiero skozaczyłaś.
Zaraz może.
Odczarowałem te wody. Można już. Można już.
Spadł.
Dobra, będzie wianeczek. Jak malowany. O, masz, Kaśka. Robisz wianek? No nie rób zdjęć, tylko rób wianek. A ona nam robiła. I teraz, szanowni państwo, puszczamy wianeczek. Płyń po morzach i oceanach. Płyń!
Zaraz się rozwali, bo on jest zaczepiony.
Nic się nie rozwali. Kolejna rzecz, która była znanym obrzędem podczas Nocy Kupały, to po zmroku młodzież, zwłaszcza młodzież lub pary, chodziły do lasu szukać kwiatu paproci. Paproć była uznawana za zioło magiczne, można powiedzieć, i znalezienie jej gdzieś tam, zazwyczaj gdzieś na podmokłych terenach, gdzieś przy rzekach i tak dalej, zwiastowało to, że będziemy mieć szczęście. Ale najważniejszym elementem Nocy Kupały było ognisko, które właśnie rozpaliłem, żeby już tak do końca uczcić ten dzień.
Oczywiście ogniska w Noc Kupały były znacznie większe, rozpalano je po zmroku, zaczęto biesiadowanie, zaczęto zabawę i paliło się praktycznie całą noc. Wyglądało ono również inaczej na takim palu. Było takie koło owinięte smołą i sianem i ono się tam kręciło. No, było ogólnie wszystko tak z przytupem, jak to prawdziwe świętowanie. My rozpaliliśmy znacznie wcześniej, bo no, grzmi od jakiegoś czasu i zaczęło właśnie padać, a głównie chcemy usmażyć kiełbasy. W Noc Kupały także się skakało przez ognisko, co miało zwiastować również szczęście. No i tak to wyglądało. Ognisko to było chyba najważniejsza część Nocy Kupały. O to chodziło, że w tę najkrótszą noc przy tym ognisku całą tą noc wszyscy, cała ta wioska spędzała. 21:04. Oficjalny zachód słońca. Tutaj właśnie w rejonie, w którym jesteśmy. Chmurzy się. Ale zobaczcie, jak ognisko znowu dało czadu. Już przygasało, przygasało. Trochę poprawiłem drewna i no zobaczymy, jak się rozwinie. Jak nie będzie padać, to sobie posiedzimy jeszcze przy ognisku. Jak będzie padać, no to zostaje weranda. Pięknie, naprawdę pięknie nam się tu niebo jeszcze na koniec rozświetla wokoło, ale te burze idą bokiem, bokiem, tylko się błyska. Gdzieś tam w oddali hen słychać te grzmoty, ale te wszystkie chmury tak przeszły, tam już się przejaśnia, więc podejrzewam, że nie będzie tu burzy, nie będzie tu jakichś wielkich opadów. Przejdzie bokiem, Kasia się trochę przestraszyła, poszła na werandę, ja sobie cały czas chilluję przy ognisku, które jeszcze się pali, a nawet nie wiem, która godzina, da się tu sprawdzić?
W pół do dziesiątej. W pół do dziesiątej słońce zaszło. Fajnie. Zawsze chciałem jakoś tak ucelebrować tą Noc Kupały, te przesilenie letnie, ten pierwszy dzień lata. I w końcu po tylu latach się to w jakiś tam symboliczny sposób udało. Bardzo się cieszę. Też warto zwrócić uwagę na to, że dawniej ludzie bardzo, bardzo przywiązywali do zmienności, do tych pór roku. No, żyjemy w klimacie w takim, jakim my żyjemy. Święto przesilenie grudniowe, kiedy dzień zaczyna się nagle robić dłuższy, kiedy ludzie to zauważyli, zaczęli się cieszyć, wiosenne i tak dalej. Więc bardzo ludzie zwracali uwagę na tą zmienność pór roku i do tego jakby tak powstawały te święta. I dlatego jest mi to bliskie, bo ja również bardzo przywiązuję uwagę do pór roku, do pogody i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Właściwie ustawiam swoje życie pod pory roku. Na przykład teraz w ogóle nie gram nic na konsolach, nic. Dopiero przyjdzie tam październik, listopad, z powrotem zacznę grać i to dość dużo. A teraz nic i nawet mnie do tego nie ciągnie, bo nie mam na to czasu, bo mam inne rzeczy, które mogę sobie robić. Nawet ostatnio mówiłem koleżance w pracy, że do dentysty na przegląd i ewentualnie jakieś roboty dopiero się zapiszę koło października, listopada, bo nie chcę tracić <laughs> czasu w okresie letnim na tego typu rzeczy. Tak samo mieszkanie kupiłem październik, listopad, żeby właśnie robić te remonty i te rzeczy, które trzeba robić w okresie zimowym, kiedy mam tego czasu więcej. Dobra. Żegnam się z Wami. To tyle w dzisiejszym vlogu, w tym najdłuższym dniu w roku. Niebo niech nam pięknie robi koncert. Lubię takie pogody. Trzymajcie się, na razie. 22. Ognisko nadal płonie, nadal się błyska wokoło i nadal jest względnie jasno, bym powiedział. Ciemniło się rzeczywiście, choć i tak nie jest aż tak źle jak na tak pochmurne niebo. Jednak letnie białe noce to są białe noce. Ognisko jeszcze się pali, choć już powoli, powoli dogasa. 22:41. No cóż, posiedziałby człowiek całą noc, ale jutro trzeba wstać do pracy, więc 23. Myślę, że zakończymy to dzisiejsze zmaganie.